Bitcoin.pl. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Analizy Rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniom jakichś konkretnych coinów, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli kantoru wymiany kryptowalut WymieńBitcoina.pl. Bez zbędnego gadania przejdźmy do tego, co dziś jednak najistotniejsze, a więc do analizy. I tu standardowo jak zwykle rozpoczynamy od omówienia bieżącej sytuacji na notowaniach Bitcoina. Bitcoina, który jednak zatrzymał się w rejonie linii tendencji spadkowej, o której mówiłem Wam w miniony poniedziałek. Wtedy zaznaczałem, że wyznaczam ją raczej jako formę swego rodzaju ciekawostki, jako linię, na którą będę spoglądał, ale nie przywiązywałem co do niej jakiejś szczególnej wagi. Tymczasem widzimy, że zarówno w poniedziałek, jak i we wtorek to właśnie w okolicy tej linii pojawiła się reakcja podażowa. Nie jest ona zbyt duża, nie jest to reakcja, która dziś musi wskazywać na jakieś totalne załamanie Bitcoina, ale jest ona wystarczająca do tego, aby zwiększać prawdopodobieństwo realizacji scenariusza, o którym mówiłem w poniedziałek, czyli tego zakładającego spadek Bitcoina w rejon 61 tysięcy dolarów. To jest oczywiście poziom, który obecnie niezwykle precyzyjnie pokrywa się z mierzeniem 50% korekty Fibonacciego z tego ostatniego podbicia wzrostowego, więc jest prawdopodobieństwo, że po osiągnięciu tego pułapu Bitcoin może się z tego zakresu odbić i tak naprawdę wrócić sobie na ścieżkę wzrostów, zmierzając czy to w kierunku 67 tysięcy dolarów, czy dalej ponad 73 i oczywiście nowe ATH. Więc krótkoterminowo w mojej ocenie warto być przygotowanym na to, że spadki mogą być kontynuowane. Natomiast istotną rolę zapewne odegra to, co wydarzy się w okolicy 61 tysięcy dolarów. Czy odbijemy się od tego poziomu, czy pojawi nam się w jego okolicy jakaś reakcja popytowa, tak jak to miało miejsce na przykład 20 marca, czy potem 18-19 kwietnia, czy być może będziemy mieli powtórkę z poprzedniego tygodnia, kiedy 30 kwietnia rynek osunął się poniżej tych 61 tysięcy dolarów. Wówczas realnym zasięgiem dla takiej dalszej wyprzedaży mogłyby okazać się nawet okolice 54 tysięcy dolarów, no bo jakby nie patrzeć, tam wypada nam dolne ograniczenie tego równoległego kanału, wewnątrz którego Bitcoin utrzymuje się mniej więcej od początku kwietnia bieżącego roku. Więc 61 tysięcy dolarów to w dalszym ciągu jest jedna z najciekawszych stref, na które warto w przypadku Bitcoina zwracać uwagę. My tymczasem przejdźmy dalej, zerknijmy sobie na Ethereum i Ethereum chciałem Wam pokazać z perspektywy interwału 4-godzinnego, bo na H4 jesteśmy w stanie dość ładnie doprecyzować różne poziomy i przede wszystkim doprecyzowałem to dolne horyzontalne wsparcie w wysokości 2860 dolarów. Ono wypadało nieco wyżej, teraz natomiast ja je troszeczkę obniżyłem tak, aby bardzo ładnie było testowane, czy to tutaj jako opór, czy tu jako wsparcie, tu jako wsparcie, tu jako wsparcie, więc naprawdę bardzo fajna strefa. Oczywiście to nie jest pojedynczy poziom, pojedyncza wartość, to jest jakiś rejon 2860, równie dobrze to może być 2870 dolarów. Chodzi po prostu o pewien rejon, który w tym przypadku jest dla nas istotny. Jak troszeczkę przybliżymy tę sytuację, to zauważycie, że w wyniku tych ostatnich spadków, które obserwowaliśmy na przestrzeni minionych godzin, doszło do zejścia poniżej lokalnego wsparcia w wysokości 3040 dolarów. Była w nocy, czy właściwie jeszcze dzisiaj o poranku tak naprawdę, obserwowana reakcja popytowa i jak mam być z Wami szczery, to w momencie, w którym ja wykonywałem tę analizę, to Ethereum było gdzieś w rejonie właśnie tych 3040 dolarów, natomiast widać, że na przestrzeni ostatnich minut znowu obserwowaliśmy jakąś presję podażową, wskazującą na być może odbicie od tego pułapu, co może napędzić ponowny spadek właśnie nawet w kierunku tych ostatnich dołków, czyli w rejon 2860-70 dolarów. A jakie projekty zaproponowaliście Wy do przeanalizowania na dziś? Pierwszy z nich to Link, Chainlink. W tym przypadku wyznaczyłem linię tendencji też spadkowej, testowana dwu-, trzykrotnie jako wsparcie, raz jako opór, teraz po raz kolejny. No i podobnie jak to miało miejsce na przykład w przypadku Bitcoina, też tu w poniedziałek pojawiła się reakcja podażowa, bardzo ładny prospadkowy pin bar. Wczoraj mieliśmy spadek o ponad 3% i jeżeli ta wyprzedaż będzie dalej kontynuowana, to w mojej ocenie w przypadku Chainlinka jednym z ciekawszych, bliżej położonych wsparć jest dopiero granica ostatnich dołków, czyli znowu 12 dolarów i 30 centów, tak mniej więcej, no bo to może być równie dobrze 12 dolarów i 80-90 centów. Właściwie zróbmy taką strefę od 12,30 do 13 dolarów. To jest dość ciekawy rejon, do którego myślę, że notowania Chainlinka mogą w najbliższym czasie podążać. Idąc dalej, przejdźmy sobie do notowań Chiliz. W tym przypadku sytuacja wygląda nieco bardziej optymistycznie, przynajmniej krótkoterminowo, póki co wygląda nieco bardziej optymistycznie, bo oczywiście było widać tutaj jakąś niewielką reakcję podażową, na przykład w miniony poniedziałek, kiedy notowania dotarły sobie w rejon technicznego oporu zlokalizowanego nieco poniżej granicy 13 centów, natomiast wczorajsza sesja to nie była sesja spadkowa, to była sesja wzrostowa i to taka całkiem wyraźna, no bo wzrosty przekroczyły 3%. Dziś znowu testujemy granicę tych niespełna 13 centów. U mnie na wykresie jest to poziom 0,1285, czyli 12,85 centa. Widać o poranku jakąś reakcję podażową, być może notowania Chiliz się od tego pułapu odbiją, natomiast nawet gdyby tak się stało, to zasięg taki krótkoterminowy dla spadków nie musi być wcale porywająco duży, bo do najbliższego wsparcia mamy bardzo, bardzo blisko. Jest to granica 12, czy symbolicznie powyżej 12 centów i jest to poziom, który zbiega się z mierzeniem 38,2% korekty Fibonacciego z tego ostatniego odbicia wzrostowego, więc to jest zasięg dla krótkoterminowego spadku. Dopiero zejście poniżej tego pułapu, ja nie mówię, że to jest niemożliwe, ale dopiero zejście poniżej tego pułapu mogłoby w rzeczywistości zainicjować dalszy rajd spadkowy, więc na ten moment sytuacja oczywiście wygląda raczej spadkowo, ale ten spadek nie musi być wcale jakiś drastyczny. Idąc dalej, zerknijmy sobie na NIR. W tym przypadku zauważymy dość wyraźną już presję podażową nawet w trakcie wczorajszej sesji. Odbicie od oporu wysokości 7 dolarów i 65 centów i tak naprawdę to jest wskazanie, które może w mojej ocenie napędzać dalszy rajd spadkowy. Jeśli chodzi natomiast o zasięgi, to tutaj skupiałbym się na dwóch poziomach. Pierwszy to jest 6 dolarów 60 centów, drugi to jest 5 dolarów i 85 centów, więc są dwa najbliżej położone wsparcia, na które myślę, że warto będzie tutaj zwracać jakąś szczególną uwagę. Idąc dalej, kolejny projekt, który zaproponowaliście, to Manta. Tu patrzymy na ten wykres z perspektywy interwału 4-godzinnego, a nie dziennego. No i teraz tak, w przypadku Manty ostatnio, jak analizowaliśmy ten projekt, to mówiłem Wam o formacji klina zniżkującego. Z tego układu udało się wybić górą, natomiast znowu mierzymy się z tą samą bolączką, z którą bardzo często mierzymy się przy okazji klinów, flag, trójkątów i tego typu formacji. Mam tutaj na myśli sytuację, w której notowania wybijają teoretycznie z jakiegoś układu, w tym przypadku z klina, ale późniejszy ruch jest relatywnie nieduży, dlatego że kliny, flagi, trójkąty to są formacje, które w trakcie swojego tworzenia, w trakcie budowy tak naprawdę generują całą masę dołków i wierzchołków. W tym przypadku interesowały nas przede wszystkim wierzchołki, no i każdy z tych wierzchołków później może stanowić dla rynku dość istotny opór. No i nie inaczej było w przypadku Manty, kiedy wybiliśmy sobie z klina górą, ale zatrzymaliśmy się już w rejonie właściwie najbliższego dostępnego oporu, czyli granicy 1 dolara i 90 centów. Nawet gdybyśmy wybili ponad, to kolejny opór był w rejonie 2,03, 2,04, dalej 2,24, 2,25, więc te zasięgi od oporu do oporu są w przypadku tego typu formacji relatywnie niewielkie i to jest bolączka, z którą mierzymy się regularnie, nie tak, że na Mancie teraz, tylko zwykle, jeżeli już obserwujemy jakiś klin, trójkąt, no wyjątkiem mogą być tutaj trójkąty prostokątne, Pod warunkiem, że wybijamy poprzez pokonanie horyzontalnego ograniczenia, a nie tego nachylonego pod kątem. Natomiast nie mam na dzisiaj przygotowanego takiego przypadku, więc nie będę za bardzo się na ten temat rozwoził. Jak kiedyś na wykresie taki przypadek zaobserwuję, to odpalę Wam też dwa slajdy, które mam przygotowane w prezentacjach takich webinarowych na ten temat i Wam wytłumaczę, jaka jest różnica, kiedy rynek wybija z trójkąta prostokątnego poprzez pokonanie horyzontalnego ograniczenia albo poprzez pokonanie tego nachylonego pod pewnym kątem, bo te różnice są nieduże, ale w przypadku tradingu mogą być bardzo, bardzo znaczące. Natomiast dzisiaj nie będziemy się tym zajmować. To, na co natomiast warto zwrócić uwagę, to to, że obecnie obserwujemy retest górnego ograniczenia tego układu, czyli potwierdza się to, o czym mówiłem Wam chociażby ostatnio, że linie tendencji, czyli linie trendu, podobnie jak horyzontalne poziomy, też podlegają zasadzie zmiany biegunów. Więc jeżeli tego typu strefa do tej pory stanowiła dość istotny opór dla rynku, ona stanowiła, raz była testowana, drugi raz, trzeci, czwarty, piąty, dopiero za szóstym razem została wybita, to po wybiciu rynek może chcieć do niej wracać, może chcieć przetestować ją od drugiej strony. Tak było między innymi w minioną niedzielę, kiedy testowaliśmy tę strefę od góry, no i tak jest także teraz. Póki co nie pojawiła się w tym miejscu jednak żadna reakcja popytowa, która mogłaby sygnalizować jakiekolwiek odbicie i powrót notowań Manty na ścieżkę wzrostów, więc tu trzeba tak naprawdę uzbroić się w cierpliwość. Z drugiej strony nie spadliśmy też poniżej tego obecnie testowanego wsparcia, choć uważam, że ryzyko takiego spadku jest całkiem wyraźne. No jakby nie patrzeć, jesteśmy w rejonie technicznego wsparcia, reakcji popytowych brak, szeroki rynek kryptowalut wskazuje sekwencje raczej spadkowe niż wzrostowe, więc obawiam się, że możemy tego wsparcia tym razem nie wybronić, możemy zejść poniżej, a to wiązałoby się z dalszą wyprzedażą, czy to w kierunku majowych dołków, czy dalej nawet do dolnego ograniczenia tego układu, czyli gdzieś bariera $1 i 37 centów wchodziłaby tutaj jak najbardziej w grę. Idąc dalej, zerknijmy sobie na Kusamę. W tym przypadku mamy próbę, czy mamy test, ale właściwie w mojej ocenie jest to już próba pokonania technicznego wsparcia. Jest to granica 28 dolarów. Na ten moment jesteśmy nieznacznie poniżej tego zakresu. Natomiast jeśli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, to w mojej ocenie notowania Kusamy mogą zmierzać dalej w kierunku 22-24 dolarów. To nie są dwa poziomy. W mojej ocenie to jest po prostu jedna strefa, na którą warto będzie zwracać uwagę, pomiędzy 22 a 24 dolary. Tam bym taki pułap kolejnego wsparcia widział, więc myślę, że to jest realny zasięg dla spadków, które w mojej ocenie z dużym prawdopodobieństwem możemy obserwować na przestrzeni najbliższych dni. Idąc dalej, Zerknijmy sobie jeszcze na notowania Filecoina. W tym przypadku nie wybijamy jeszcze wsparcia, ale zdaje się, że w najbliższym czasie doświadczymy ponownego przetestowania tego pułapu. Mam na myśli granicę 5 dolarów i 50 centów. Natomiast gdyby w tym przypadku doszło do zejścia poniżej tego pułapu, to ta dalsza wyprzedaż mogła być kontynuowana czy to w kierunku 4,85, czy dalej nawet 4 dolarów i 15 centów. A za potencjalnym spadkiem poniżej 5,50 przemawiać może ten układ boczny, który tu obserwujemy. To był dynamiczny impuls spadkowy, a to przypomina formę korekty, z której jednak możemy wybić w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem, czyli w tym przypadku akurat dołem. Kolejnym projektem, który zaproponowaliście i notabene kolejnym projektem po Mancie, na który patrzymy z perspektywy interwału 4-godzinnego, jest tak naprawdę Starknet. W tym przypadku wyznaczam tutaj trójkąt, ale jest to trójkąt rozszerzający się, czyli właściwie jedna z najgorszych formacji, które możemy na wykresie zaobserwować, wyznaczyć. Wielu traderów w ogóle odpuszcza handel w oparciu o formację trójkąta rozszerzającego się, dlatego że jest to układ charakteryzujący się relatywnie niską skutecznością, szczególnie w bardziej zaawansowanej fazie samej formacji, dlatego że przyjmuje się, przynajmniej w teorii, że jeżeli jesteśmy wewnątrz trójkąta, w tym przypadku akurat rozszerzającego się, no to rynek powinien podążać od dolnego ograniczenia do górnego, od górnego do dolnego, od dolnego do górnego i tak dalej. Ale w pewnym momencie sam trójkąt robi się na tyle szeroki, że rynek nie ma siły, żeby z górnego ograniczenia spaść do dolnego, z dolnego wzrosnąć do górnego i zaczyna zatrzymywać się w jakichś losowych miejscach, trudnych bardzo często do przewidzenia, miejscach, które bardzo często nie wynikają w ogóle z analizy technicznej. Nie ma tam żadnych oporów horyzontalnych, wsparć, niczego takiego, więc jest to układ, no, co do którego nie miałbym zbyt wielkiego zaufania. Patrząc jednak pod kątem klasycznie analizy price action, no to w ostatnim czasie doszło tutaj do odbicia od górnego ograniczenia tego układu, więc przynajmniej w teorii powinniśmy na przestrzeni najbliższych dni, myślę nawet, obserwować spadek w kierunku dolnego ograniczenia tego układu, czyli w tym przypadku byłby to rejon mniej więcej 1 dolara i 10 centów. Kolejnym projektem, który zaproponowaliście do przeanalizowania, jest EtherFi. W tym przypadku już nie, też interwał 4-godzinny i w tym przypadku można dostrzec poniekąd potencjalnie tworzącą się formację głowy z ramionami. Jest to oczywiście prospadkowy układ, ale na ten moment on nie został potwierdzony, więc nie trzeba jeszcze aż tak bardzo panikować. Natomiast to, co jest ciekawe, to to, że notowania odbiły od poziomu 4 dolarów 21,5 centa, czyli 4,2150, czyli od mniej więcej tego samego pułapu, od którego odbijały już w drugiej połowie kwietnia. Jest to też poziom, który wypada relatywnie blisko mierzenia 50% korekty Fibonacciego z tego wcześniejszego ruchu spadkowego. No i teraz tak, jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, to w mojej ocenie ciężko jest oszacować, które wsparcie będzie ważniejsze. Wyznaczam dwa, one są relatywnie blisko siebie.
Jedno wsparcie kreślę jako linię tendencji wzrostowej od dołków z 13 kwietnia przez dołki z 27 kwietnia i tu zahaczyliśmy prawie na początku maja także o te minima i byłoby to wsparcie wypadające w okolicy 3 dolarów i 55 centów. Natomiast kolejne wsparcie jest niewiele niżej i to już jest horyzontalny poziom wysokości 3,35, który był testowany też w połowie kwietnia i później wszystkie te dołki właściwie po kolei. Zaznaczyłem to jako taki zielony trójkąt. W mojej ocenie jest to strefa, do której notowania mogą zmierzać. Nie wiem natomiast, które wsparcie będzie ważniejsze, czy linia tendencji, czy horyzontalny poziom. Zakładam jednak, że to nie będzie tak, że oba będą super istotne. Prawdopodobnie jeden zostanie respektowany przez rynek, drugi niekoniecznie i za jakiś czas jeden z tych poziomów będziemy mogli po prostu z wykresu usunąć, bo będzie już jasna klasyfikacja, która strefa jest dla rynku nieco ważniejsza. Idźmy dalej. Toncoin. W tym przypadku sytuacja wygląda, powiedziałbym, interesująco, ale jeszcze jest zbyt wcześnie, żeby mówić, że wygląda optymistycznie, bo za kilka godzin może wyglądać bardziej pesymistycznie. A mianowicie ostatnie wzrosty, te, które zainicjowane zostały po tym, jak Toncoin odbił się od poziomu wsparcia w wysokości 4 dolarów i 80 centów, przyczyniły się do pokonania oporów w wysokości czy to 5,20, czy dalej tego ważniejszego w rejonie 5 dolarów i 60 centów. Obecnie po trwającej od 2 dni korekcie spadkowej obserwujemy retest tego wyższego poziomu. Natomiast nie ma tu jak dotąd żadnej ponadprzeciętnie dużej reakcji popytowej. W sensie o poranku obserwujemy jakieś odbicie. Problem jest tylko taki, że ja ten materiał nagrywam dla Was rano. Na ten moment mamy godzinę 7:21, co oznacza, że do zakończenia dnia pozostaje kilkanaście ładnych godzin. I teraz jeżeli pozostaje nam kilkanaście godzin, to wszystko może się wydarzyć i ten poranny wzrost może za chwilę zamienić się w spadki. Dlatego nie analizujemy świec, które się jeszcze nie domknęły. Niemniej jednak, gdyby ta dzisiejsza świeca dzienna zakończyła się, zamknęła się nieco powyżej obecnych pułapów cenowych, mogłoby tutaj dojść do fajnej formacji objęcia hossy wskazującej na potencjalne odbicie i powrót do wzrostów nawet w rejon 7,30. Jeśli natomiast poranny wzrost zamieni się za chwilę w spadki i finalnie do końca dnia osuniemy się poniżej poziomu 5,60, to ta wyprzedaż mogła być kontynuowana dalej w kierunku 5,20. Myślę, że to jest takie bardzo prawdopodobne, ewentualnie 4,80, ale w pierwszej kolejności skupiałbym się na 5,20. I na koniec tego dzisiejszego spotkania zerknijmy sobie jeszcze na notowania Pepe. W tym przypadku mamy odbicie od poziomu 900 dolaroshi, małe spadki obserwowane w niedzielę, wyraźniejsza reakcja podażowa obserwowana w poniedziałek, no i kolejne spadki obserwowane także w trakcie handlu wtorkowego, notabene wczoraj minus 5,5%. No i teraz tak, pierwsze wsparcie to jest właściwie granica, którą teraz testujemy, no bo to jest pułap mniej więcej 777 dolarów. Natomiast jeśli ta granica została przekroczona, gdyby Pepe osunęło się poniżej tego pułapu, to w mojej ocenie ta wyprzedaż mogła być kontynuowana nawet w rejon tych, nie mówię, że od razu dołków z połowy kwietnia, ale tych z początku maja, czyli granica 600 dolarów już jak najbardziej tak, już jak najbardziej wtedy wchodzi to realnie w grę. Tak więc podsumowując, jeśli chodzi o perspektywy takie na najbliższy czas, widzę gdzieś na podglądzie, że moja kamerka się zacięła. Dziwna sytuacja, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo dźwięk na szczęście działa. Jeśli chodzi o perspektywy na najbliższy czas, to w mojej ocenie rynek kryptowalut może kontynuować jeszcze tendencję spadkową, natomiast ta wyprzedaż nie musi przerodzić się w jakieś paniczne spadki, ona nie musi być rozległa, natomiast zdaje się, że póki co będzie to tendencja, która będzie tendencją dominującą, przynajmniej na przestrzeni kilku najbliższych dni, więc myślę, że warto być na coś takiego gotowym. Wiem, że prawdopodobnie w tym materiale jest mały pogłos. Jeszcze nie mam skończonego biura. Właściwie gdybyście zobaczyli z boku, jak wygląda to moje stanowisko, to nie jeden z Was by się trochę uśmiał. Natomiast powoli zaczynamy wracać do normalności. To jest pierwszy z kadrów nowego biura, najnudniejszy właściwie ze wszystkich, więc raczej zbyt wielu materiałów nie będę na tym tle dla Was przygotowywał, bo dwa kolejne materiały, dwa kolejne kadry, dwie kolejne ściany właściwie będą wyglądały zdecydowanie ciekawiej, ale je prawdopodobnie będę w stanie Wam pokazać może pierwszą w piątek, a jeśli nie, to mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu i mam nadzieję też, że w perspektywie być może kilku dni najbliższych właściwie już ten pogłos powinien całkowicie tutaj zniknąć i jakość dźwiękowa tych materiałów też powinna być zdecydowanie, zdecydowanie lepsza. Także jeżeli materiał się podobał, to standardowo zostawcie proszę łapkę w górę, nakarmcie algorytm YouTube'a, niech niesie się po sieci. Jeżeli macie jakieś sugestie dotyczące tego, co powinienem przeanalizować w przyszłym tygodniu, to też oczywiście dajcie znać o tym proszę w komentarzu. Ja za dziś serdecznie dziękuję i przypominam, że w tym tygodniu słyszymy się jeszcze w piątek, punktualnie o godzinie 10. Także trzymajcie się, wszystkiego dobrego dla Was. Cześć!